Witam się serdecznie z Wami, moi kochani widzowie. Witam oczywiście wszystkich moich stałych i przyszłych subskrybentów. Oczywiście miłośników przyrody wszelakiej, mokrej i suchej na moim kanale. Otóż co? Dzisiaj wtorek. Miałem nagrać film wczoraj, ale wczoraj robiłem, no, po południu późno już podmiankę, a że światło mi się wyłącza o wpół do siódmej wieczorem, także już no nie zdążyłem. A nie chciałem wymuszać, wiecie, światła, żeby zaświecać specjalnie. No i co Wam dzisiaj mogę powiedzieć? No tutaj może powiem, nie wiem, czy po namowie, czy nie, od koleżanki Kasi postanowiłem tutaj taki eksperyment, przynajmniej w moim wydaniu. Rozpuściłem sobie w takim pojemniku tutaj dwie tabletki aspiryny. No i zapodałem do zbiornika. Zaaplikowałem do zbiornika, wlałem normalnie, bez jakiegoś tam kombinowania. Nie dawałem w podłoże, no bo ja mam większość epifitów. Chyba że tu ten lotos, który widzicie na dole tutaj z prawej strony, zaczyna wreszcie puszczać liście. Ja mu tam wczoraj dałem też po podmianie, mu dałem kulki gliniane. Takie lepsze prawdopodobnie kulki z lepszej firmy. Nie wiem, ile to będzie, ile to da dla tego lotosa, bo na razie te liście są takie troszkę blade. No i troszkę tam, powiecie, roślin poprzerywałem. Dałem sobie tu też do lewego rogu u góry, możecie, nie wiem, czy będziecie widzieć, najwyżej później telefon wyjmę, to Wam pokażę. Dałem sobie jeszcze taki filterek z taką bardzo gęstą gąbką, żeby mi tam filtrował takie różne drobne zanieczyszczenia. Kaskada, no troszkę sobie kaskadę wyczyściłem. Dałem tam też takie na ten zaciąg wody do tego pierwszego koszyka dałem tam takie gąbki.
No bardzo dużo zanieczyszczeń jest takich, wiecie, z tego mchu gdzieś tam się odrywa, wciąga ten mech i tam po prostu mi to gdzieś tam wchodzi i później się to zapycha, nie? No i wczoraj też zrobiłem troszkę, przerzedziłem jeszcze tego u tych gubików. Dodałem tam taki korzeń mniejszy, znalazłem. Na razie go tam obciążyłem tym kamieniem dragona takim tak zwanym, gdzie tam był anubias na tym posadzony. Też tam wyrzuciłem, aha, wyrzuciłem od gubików tą małą kaskadkę. Ten filtr gąbkowy, który tam był w rogu, go trochę wygniotłem tu w wodzie akwariowej w wiadrze, bo już taki był dość zamulony. Ten kamień też tam troszkę go troszkę poczyściłem, nożykiem go tam obskubałem. No i też dołożyłem taki właśnie gąbkowy, taki sam filtr tutaj z lewej strony. Te takie dwie duże gąbki. On ma tam zasilanie, taki ma małą pompkę. Nie jest to napędzane powietrzem, tylko taka mała pompka jest między gąbkami. Już był gdzieś ten filtr też pokazywany. Bodajże Krystian też pokazywał te filtry. Także zrobiłem tam troszkę porządku w tym, u tych gubików. No a tutaj, tak jak mówię, dałem tą aspirynę. Tak jak mi tam Kasia poleciła. Jest to tam jakiś specyfik dla roślin. No zobaczymy, spróbujemy, co z tego będzie. No, czy te roślinki coś tam będą jakieś lepiej wyglądać, nie wiem. Ja, jak wiecie, daję pyłek kwiatowy. Jestem z tego pyłku zadowolony. Także wiecie. Tutaj tak samo w tej kostce u tych dwóch paletek też troszkę tam rewolucji zrobię, ale to dopiero dzisiaj, bo ten koper strasznie się tam rozrasta. Nie wiem, co z nim zrobić w ogóle, co tu z nim zrobić. Czy go wywalić, czy go nie wywalić. Na razie sobie tam tak rośnie. No zobaczymy.
No jak możecie zauważyć, woda jest no fajna, czyściutka jest, kryształ woda po wczorajszej podmiance. Paletkom dzisiaj dałem sobie takie granulki, te co wam kiedyś tam pokazywałem. Zmuszam je do tego, żeby sobie zaczęły jeść te granule. Oczywiście widzicie, one tam są wybredne i tam z dna sobie te granule wybierają. Jedne są takie miękkutkie, a drugie są takie twardsze. Paletka ma to do siebie, że ona później sobie szuka też na dnie i szkubie z dna. To, no, wiecie, paletka to nie duży skalar. Duży skalar to ma gdzieś, tylko je to, co jest w toni wodnej, a nic tam nie szuka na dnie. Paletka przeciwnie, szuka z dna, wyszukuje też pożywienie. Oczywiście też muszę dać trochę płatków, bo inaczej by te neony czy te drobne ryby no nie pojadły za bardzo. A tak jak widzicie, one sobie tam szukają pożywienia z dna. Co tu jeszcze wam mogę powiedzieć? No, tam mi ktoś pisał o oświetleniu wcześniej. Ja już tu nieraz pokazywałem, że to są takie belki, tak jakby jarzeniówka, tylko w środku jest pasek z LEDami. Są to takie, o, tam można nawet zrobić też nocne światło. Klikając dwa razy przełącza się na niebieskie. Takie, wiecie, proste belki LEDowe. No i oczywiście trzy te lampki małe z Aquaela, te takie belki do tych tak zwanych nano akwariów, nie? Także jedna świeci z prawej, druga z lewej. I tu na środku teraz jest oświetlenie właśnie też z tej jednej belki aquaelowskiej. I to jest wszystko, nie? Ja tu nie świecę mocno światła, także to jest, wiecie, to jest tak zwany low-tech. Akwarium praktycznie bezobsługowe, nic tutaj się takiego nie robi w tym akwariumie. Według mnie czasy, jak ktoś nie ma co do roboty albo lubi, no to sobie zakładają te różne takie, wiecie, high-techi po 500 watów światła, pompy dozujące i tak dalej. I później latają przy tych zbiornikach.
Non stop, no bo tam trzeba non stop doglądać. Wiecie, to jest natura, to ma być jak najbardziej przypominać tą naturę. W naturze takiego światła nigdzie nie ma. Nigdzie nie ma takiego światła, jak jest w zbiornikach, a tym bardziej w high-techach. Ja i tak mam tutaj za duże światło. Te rośliny, epifity sobie i tak radzą z takim światłem. One praktycznie gdzieś tam w wodzie nigdy takiego światła nie widziały. Także do nich i tak to jest komfort niesamowity być tak oświetlonym jak tutaj. No takie, wiecie, wody Amazonii, jeszcze te tak zwane czarne wody, no tam ile tam jest? Metr, 2 metry pod powierzchnią jest jako tako coś tam świeci, a już głębiej już praktycznie jest półmrok, nie? Cała fotosynteza odbywa się na głębokości do 1,5 metra i to jest wszystko, nie? Może są gdzieś, wiecie, jakieś takie zakola rzek, gdzie ta woda praktycznie stoi, jest w miarę czysta, że nie ma jakiegoś tam zamulenia czy czegoś takiego. I możliwe, że tam w niektórych miejscach jest tam, te słońce prześwituje do tej głębokości 2, nawet 3 metrów, tak? Ale to mi się wydaje, że to są znikome jakieś takie odcinki rzeki, a już nie mówiąc o porze deszczowej, gdzie z wszystkich stron wpada woda i zabiera całe błoto z brzegów i tak dalej, no to wiecie, co tam się dzieje, nie? Możemy sobie tylko po prostu wyobrazić, co się dzieje w takiej rzece, jak są duże opady deszczu, nie? Jedynie co to gdzieś po prostu w jakichś takich naprawdę rozlewiskach gdzieś może, gdzie po prostu natura stworzyła takie, wiecie, azyle, gdzie po prostu nie ma praktycznie ruchu wody. Wtedy tam możliwe, że jest ta woda w miarę kryształowa, przezroczysta i tak dalej, nie? A tak to wiecie, jak to tam może wyglądać, no. Na pewno nieciekawie. Nie jest taka bajka jak tu u nas w zbiornikach. Także ja tu świecę tym mocniejszym światłem parę godzin, tam 2-3 godziny i później to gaszę i po prostu jest tylko taki półmrok. Ryba się nawet, powiem wam, lepiej czuje, jak no nie ma takiego mocnego światła. Tam gdzieś tylko u góry, gdzieś tam jest takie w miarę mocne, a tutaj wszystko jest po prostu lekko przysłonięte i tyle, nie? I tego światła takiego jako tako nie ma, nie? Dlatego, wiecie, U mnie to tak wygląda, jak wygląda. Wielu ludziom się to podoba, ten mój zbiornik. Jeszcze przypomnę, że dzisiaj nagrywam inną kamerą. Tak, tylko dla zobaczenia, jak to będzie wyglądać później już na dużym ekranie. Bo wiecie, na telefonach to wszystkie ładnie wyglądają, choć zresztą mogę Wam powiedzieć, teraz nagrywam iPhone'em i no bardziej mi się podoba ten obraz w Samsungu, choć podobno iPhony bardzo dobrze nagrywają wideo, ale no nie wiem, nie wiem, sami możecie ocenić, jak to wyglądało z poprzedniego filmu, a jak Wam się będzie podobać z tego filmu ta jakość wideo. Jest to Full HD w 60 klatkach. No zobaczymy. Także co, no, podmianka wczoraj zrobiona, aspiryna dodana. Dzisiaj jeszcze po południu wleję sobie pyłek kwiatowy, żeby tam jakieś roślinki sobie pojadły. No i tyle, nie? U gupików też w miarę fajnie. Ja Wam zresztą pokażę, wyjmę ten telefon z tego statywu. Sorry, będzie może trochę trząsło albo coś w tym stylu, ale co zrobić. I tak później zakończymy film. No, tutaj moja kosteczka z dwoma paletami. Tu Wam już pokazuję. Przetrzymy tutaj szybkę, bo troszkę sobie tutaj gdzieś nabrudziłem. Może sobie usiądę. O! Tak to widzicie teraz tutaj u gupików wygląda. Tu jest ten filterek z tymi dwoma gąbkami. No, a tutaj w dużym zbiorniku ten filterek jest tu. O. Na dwie gąbki, widzicie. I sobie ciśnie wodę, nie? Także o, on tam ma tam głowicę między gąbkami. I tak to wygląda. No, tutaj mam Wam troszkę tak z boku zrobię taki kadr. Zaraz troszkę to inaczej wygląda, nie? Jak się tak z boku kręci. Ten akwarium jest, wydaje się, bardzo długi.
No. Dobra, moi drodzy, więcej dzisiaj nie mam takich tematów jakichś konkretnych. Podziękuję bardzo Wam serdecznie za jakieś łapki w górę, mile widziane, tak zwane te lajki i inne. Zapraszam wszystkich chętnych do subskrypcji. No i no te łapki, wiecie, żeby ten film jakoś algorytmy go tam wypchnęły do góry, żeby większość widzów sobie popatrzyło na moje zbiorniki. No, dziękuję serdecznie jeszcze raz. Dziękuję, Kasiu, za tą aspirynę, że odpisałaś. I do następnego razu. Trzymcie się, hej.